Komu było brak tego ujęcia na testy w wydaniu tradycyjnym? Na pewno co niektórym z Was, widzów, brakowało tego widoku, ale już przychodzę z pomocą i pokażę od razu bardzo ciekawą produkcję Kroka na Sega Saturn. Tego Kroka, którego załatwiłem od znajomego ze Szkocji. Bardzo Cię pozdrawiam, Jamie. Greetings to you. E, za całkiem dobre pieniądze, bo za około sto złotych z kilkoma groszami się udało wyhaczyć. I tutaj Wam przyznam się szczerze, że to był chyba najlepszy interes na Saturna do tej pory, tak jak zrobiłem. Podobnie było z Last Bronxem. Podobnie było z Last Bronxem i podobnie też było jeszcze z Need for Speedem, tak uważam, bo w cenie poniżej stu złotych to pierwszego Need for Speeda nie tak łatwo znaleźć. Nie pamiętam jeszcze tylko, czy to dokładnie było poniżej stu, czy w okolicach, czy prawie sto. W każdym razie jednak mamy tutaj grę, która się uruchomiła. Chciałem tą grę pokazać w konsologii na temat y, tytułów dosyć wyjątkowych, zwłaszcza wydań. Wiadomo, że ta gra wyszła na, na PlayStation też i ponoć tam ona sobie lepiej radzi z grafiką, aczkolwiek nie ma takiej też pewności, bo um, z mojej strony przynajmniej, bo nie sprawdzałem tej e, wersji PlayStation. I dzisiaj sobie zobaczymy kawałek wersji z Saturna. Akurat nie wiedziałem, że w ogóle ta gra wyszła na Saturna w dużej mierze. Nie byłem zwyczajnie pewien tego. No ale cóż, przynajmniej tutaj na wyjątkowym, co ciekawe przykładzie, bo zawsze mówię, że gry trójwymiarowe lepiej mi się gra z gałką analogową, z drążkiem analogowym. To tutaj lepiej mi się będzie grało na padzie tradycyjnym. A z takiego powodu, że zazwyczaj tak jest, że się tak, że się lepiej gra na padzie, gdzie mamy drążki analogowe, bo bardziej lepiej czuć ten trójwymiar. O co tutaj chodzi? Czemu tutaj jest taki... I tak, mamy tu platformówkę trójwymiarową, dosyć mało znaną, ale przez co niektórych fanów w ogóle takich gier trójwymiarowych jest dosyć znana właśnie, bo wyszła też na peceta i swego czasu, nie wiem, o co tu chodzi z, z tym pudłem pseudomarianowym. Widzicie?
Aha, no pewnie trzeba było rozwalić te pudła. No nic, najwyżej trudno. Yy, bo można ją łatwo przerobić na taką operacyjną w miarę grę, że żeby działała w Full H D i tym podobne. W sześćdziesięciu klatkach nawet i z naprawdę całkiem ładną grafiką. Co by nie mówić, że ta gra jest z dziewięćdziesiątego siódmego roku i może wyglądać paskudnie. Aczkolwiek jak dla mnie, dla pasjonaty, który no już trochę widział sprzętów, co potrafią robić z grafiką, z dźwiękiem, no to naprawdę ta gra jak dla mnie jest pewnym osiągnięciem na tą konsolę, bo na Saturna niełatwo się pisało gry. Wystarczy zobaczyć, jakie tam procesory głównie były, które tak naprawdę wszystkie, które wszystkie ze sobą się kłóciły w tej pełnej obsłudze i grafiki dwa D i trzy D. Ja się tak zastanawiam, po co oddzielny... Oj, tutaj czasami mamy spadki płynności, to też jest wynik tego, że optymalizacja gier na Saturnie w wielu miejscach niestety leży, aczkolwiek jest to dosyć późna gra, więc akurat co do tego już była jakaś wiedza podstawowa na temat zoptymalizowania płynności, ale niestety jednak sprzęt płata figle bardzo duże. I ogólnie o istnieniu tej wersji nie wiedziałem, że ona ogólnie i tak w miarę dobrze działa, że ta grafika nie jest wcale jakaś odbiegająca od tej, co możemy zobaczyć na PlayStation. Uuu, zrąbałem etap. Trzeba będzie chyba zrestartować. I to całkiem. Niestety jest koślawe sterowanie w tej grze. Tak jak pierwsze platformówki trzy D niestety nie zestarzały się dobrze pod kątem sterowania, bo grafika to tutaj akurat u mnie jest na ostatnim miejscu. W ogóle uważam, że grafika w grach to jest element tak naprawdę, nie powinien być jakiś oceniający grę na zasadzie takiej, że o, jest gra z dziewięćdziesiątego szóstego roku, grafika jest powiedzmy tak typowy człowiek dzisiejszej daty by powiedział, o, paskudna, to nie da się w to grać. No dobrze, ale czy chwilę zagrał, po-, sprawdzał inne mechaniki, czy w ogóle sam tak jakby, nie wiem, poczucie pewnych elementów w tej grze. No pewnie nie, pewnie nie, nawet nie zwróciłby na to uwagi, bo już na wejściu powie, powie, że grafika do dupy. Nie grafika do dupy, tylko takie były sprzęty kiedyś i od czegoś zaczynano. To nie jest efekt tego, że grafika do dupy. No dobra, można tam porównywać sobie, nie? Z pecetem z tamtych czasów i z pecetem z dzisiejszych czasów, nie? Tam z, z mocą, wydajnością i tak dalej. Ale kiedyś urządzenia miały mniejszą moc. I, i tak grafika była pisana w większości dobrych gier na podstawie bardzo prostej, na mo-, na same możliwości danego sprzętu, więc no to ludzie też muszą jakoś, nie wiem, orientować się. Nie każda starsza gra musi być od razu jakaś skreślona, nie? No ale wiadomo, no.
Pokolenia graczy już są takie, że niestety powiedzą nawet, że o, w tej płynności nie da się grać. No to wiadomo, do nich należy problem. Tak się składa. Pierwsze poziomy akurat kojarzę, bo ja je sprawdzałem na pececie. O kurde, tutaj faktycznie przesada jest z tą płynnością tutaj. Dobra, jest i jakiś dziwny ludek. Ale samo to, że kurczę, sam fakt w ogóle, wiedząc, że Saturn jest naprawdę zajebistą maszynką do wyrwania sobie wszystkich włosów z głowy, bo graficznie jakoś tak nie odstaje za bardzo od PlayStation, jest tak w miarę na równi, bym powiedział, pod kątem jakości tekstur, pod kątem jakości brył, w, w tych porównywalnych grach, bo ja nie mówię o ekskluzywach. No, na szczęście, niestety nie jest to gra ekskluzywna, a szkoda. Miała rzekomo być w planach dwójka na Saturna, ale z tego pomysłu się wycofali, bo widzieli, że Saturn się nie sprzedaje. To ciekawe, dlaczego oni zrobili jedynkę na Saturna. Skoro i tak już było mniej więcej wiadomo w dziewięćdziesiątym siódmym roku, że konsola ta się niestety nie sprawdzi. Będzie takim zapomnianym sprzętem, przynajmniej do czasu, bo dzisiaj... U, oberwałem. E, bo dzisiaj pasjonaci, szczególnie kolekcjonerzy, no wiedzą, co to jest Saturn. Nie muszę od nowa wszystko. Jedziemy na starych motywach. Okej, przemierzyłem ten moment, kiedy niestety trzeba było powtarzać. Przynajmniej fragment. No cóż, ale powiem wam, że przykład tej gry jest dosyć fajny, bo jest to jedna z pierwszych gier, przynajmniej na komputerze, gdzie wykorzystano w miarę możliwości kart graficznych akceleratorów trzy D w tamtym czasie. O cholera, ale tu małe przestrzenie są faktycznie aż do przesady. I to była jedna, być może potencjalnie jedna z pierwszych w ogóle przez wielu ludzi e, uruchomiony tytuł na komputerze. Na konsolach już takie tytuły były, żeby pokazać moc, że faktycznie gry trzy D to jest przyszłość, aczkolwiek te gry pierwsze trzy D nie są niestety dosyć, jakby to powiedzieć, przez ludzi dzisiaj odbierane w sposób taki masowy, pozytywnie, bo no, powiedzą, że grafika taka, a nie inna. Co jest niestety smutne, bo te gry są bardzo przyjemne w ogrywaniu. Chociaż zależy jakie, bo na przykład Super Mario sześćdziesiąt cztery to może być taki przykład trochę niezbyt trafiony, bo z czasem wyzwania są naprawdę męczące. Tu widzę, że gra przynajmniej na razie jest troszeczkę W miarę łatwa, ale to do czasu pewnie, tak jak wszystkie takie gry tego typu, gdzie mają motyw dziecięcy, a się potem okazuje, że gra jest dosyć trudna i dzieciaki wbrew pozorom nie dałyby rady przejść w ogóle jakiegokolwiek etapu późniejszego, bo tam wymaganą się zręczność, której dzieciaki chyba jeszcze mogą nie mieć, albo chyba, że będą musiały naprawdę długo ćwiczyć. A wiemy z reguły, że dzieciaki są, dzieci dzisiejsze w ogóle są dosyć niecierpliwe. Z reguły oczywiście. O kurde! Ale bym się wywalił. Pod kątem nawet już właśnie tej znowu technicznej oprawy, to nawet tak naprawdę te gry nie mają dużej żywotności, bo to są gry zrobione raczej pod ludzi, którzy wtedy byli mali, czyli dzisiejsi już trzydziestolatkowie. Czyli trochę jakby właśnie do, tak powiedzmy, tak jakby do mojego pokolenia. Pamiętających ludzi, pamię, <laughs> pamiętających ludzi, pamiętających czasy yy, jeszcze przed internetem takim dzisiejszym, nie? Więc masowym, powiedzmy, trochę agresywnym bym rzekł. Tutaj coś było, nie wiem co to jest. Co to? Jakiś bonus pewnie. Yy, I tak, tak, to pewne gry widać, faktycznie jakiś bonus, yy, są dla, określ- dla określonego odbiorcy. Po prostu. Nawet wiekowo już. Tak to niestety brzmi. Serducho co mi da? Tego nie wiem. Jakiś diament. To jest tak jakby odpowiednik pierścieni w Sonicu albo monet w Mario. Ale ja wiem, wszystko zależy od podejścia, wiecie co, jakie ktoś będzie miał, bo jeżeli nie będzie tak ktoś zwracał hiper uwagi na grafikę, że ona musi być taka, taka, taka i tak dalej, chociaż wiadomo, że na komputerze można tam podziałać nieco w tej materii, ale i tak pewna część grafiki jest ustalona i tutaj za dużo się nie zmieni. O kurde. Się zastanawiam, po co mi te serca są. Tak myślę. W każdym razie już tutaj jeden z etapów, jeden z etapów taki dosyć już... O, nie można pokonać go. O, to uciekaj. Uciekaj. Bierz nogi za pas. Dobra, ten się podjarał. O kurde, nie! Ale mogę wrócić. Aha, on idzie tylko w linii pionowej. A to nie. Myślałem, że on się przemieszcza na boki. Ten cały, nie wiem, nie wiem, dżdżownica czy co to jest. Kurde, idź.
Tak mi się w ogóle wydawało, że gra była robiona przez Polaków, ale to inna seria mi się pomyliła. To Kangurek Kao bardziej niż Croc Legenda Gobbosa. Bo się składa, że akurat Kroka robili Brytyjczycy z Argonaut Software. Wyszło tam kilka gier, ale marka szybko tak jakby zaginęła w odmęcie pozostałych innych, które były dosyć podobne do siebie pod kątem w ogóle samego grania, schematu platformówkowego i tak dalej, bo wiadomo, że te wszystkie gry niestety są podobne. Eee, I chyba ja bym się wracał, ale to nic, pozbieram sobie diamenty, bo te diamenty dają mi w pewnej ilości życie. Jak nie zgubię oczywiście. Nie pamiętam ile, ile dokładnie wyszło części. Wiem, że trójka na pewno jeszcze wyszła, ale chyba po trójce już nic więcej. Także pewne pomysły na pewne pomysły na rozwinięcie serii było dosyć krótkotrwałe. Twórcy myśleli, że to będzie coś w podobieństwie do właśnie tych znanych bardziej marek, ale niestety niestety to była taka mrzonka i taka raczej wyobraźnia twórców, że seria się przyjmie, aczkolwiek i tak jest znana trochę. Się wcale nie zdziwię, jak ludzie ostatnimi czasy, jak tak... O, teraz będzie losowanie pewnie. Z tak zwanych kubeczków. O, to będzie akurat łatwe. Trzeci. Jak się pomylę, to jestem dziwny. Ale i tak jestem dziwny. I dobrze mi z tym. Mam zajebiście z samym sobą i z wami tutaj. Także polecam wam ten tytuł sobie zobaczyć, sprawdzić. Niekoniecznie na konsolach, jak chcecie na pececie, możecie na pececie. No chyba że preferujecie emulowanie na telefonie, no to możecie na telefonie, ale pamiętajcie, że to nie jest stricte prawdziwe granie. To jest tylko takie udawane, żeby mieć coś pod ręką. A wbrew pozorom pasjonata to jednak jest to osoba, która albo już ma coś na komputerze, albo na sprzęcie do tego przeznaczonym. Telefon, czy ja wiem? Nie wiem, ja bym tu dyskutował. Ja raczej preferuję tradycyjne metody, no chyba że nie ma innej, no to wtedy ta emulacja, ale na komputerze. Ok, widzę, że chyba tej skrzyni nie da się rozwalić, bo ona jest pomocnicza, więc tu akurat nie ma możliwości zrobienia głupich rzeczy. Teraz tak, mamy klucz. Się... Wiedziałem, że się nie dostanę. Mierzenie odległości w tych grach z wczesnego w trzy D niestety jest dosyć trudne. Ja nie mówię o Bubsy trzy D, bo Bubsy trzy D to jest, to jest niestety takie gówno, że nawet największemu wrogowi bym nie polecał w to grać, chociaż może dla odprężenia.
Może, nie wiem. W każdym razie, no, gra wygląda solidnie i tak na Saturnie. Także co myślicie o tej grze? Możemy rozwinąć całkiem ciekawą dyskusję. Czy graliście oczywiście kiedyś w Kroka, bo na pewno co niektórzy z was mogli grać. Dodawali wszędzie tą grę do magazynów, gdzieś tam do gazetek z grami i co to jest? Jakiś balon. Się cofnę. A, który daje mnie na dół. Tylko nie wiem w sumie po co, jak mogę zejść z wyższej tak zwanej półki. Akurat jeszcze na pececie wam powiem taką ciekawą rzecz, bo instalowałem na Windowsie dziesięć i wyszło na to, że wersja pod Windowsa dziewięć pięć tej gry, jak się ją zainstaluje na dziesiątce, ona się jakby włączy, ale ścieżki dźwiękowe, które tu są, utwory konkretnie, one się w ogóle nie, nie załączają, a powinny. Bo widać, że tam nie ma zgodności z niektórymi plikami. Na przykład sama rozgrywka jest, ale niestety nie ma tych utworów. Kurde, jak ja się tam dostanę? I tu wam powiem, sterowanie jest jak na Saturna dosyć skomplikowane. Bez skaczemy, a ogonkiem uderzamy. Tylko teraz pytanie, jak ja ten klucz wezmę, bo tam naprawdę jest... Jak podwójnie będę chciał próbować skoczyć, to on zrobi takiego... takie uderzenie. O, i nie, zła, nie znajdę, nie wezmę tego klucza. Więc może później, słuchajcie, może to będzie tak, że jakieś ulepszenie zdobędę. Nie wiem, to tylko moja hipoteza jest, bo nie grałem dokładnie w to, więc nie wiem, ale fajnie by było, jakby była taka możliwość, nie wiem, dodania drugiego skoku w jakiś sposób i wtedy mógłbym się tam dostać. Ale na razie to nie będę nic kombinował. Test to test, to sprawdzamy tylko gry, które załatwiłem, a głównie po to, żeby po pierwsze wam coś pokazać, a po drugie, żeby ewentualnie mieć możliwość, nie wiem, nagrywania streamów jakichś tam kiedyś, coś, nie wiem. Ta platforma zjedzie, czy nie? Czy ona chyba tylko jednorazowo, nie? Jakoś tak, trzeba się cofnąć. I te, kurde, skoczyć. Dobra. Także tak wygląda Croc na Saturna. Fajna gierka. Do, do tak naprawdę ogarnięcia sterowania jest. Sterowanie jest w zasadzie do opanowania. No i nie mam wszystkich diamentów. Tak, bo jeszcze jeden się zdobywa i tamte drzwi się otwiera. Co tam jest za tym gongiem? Jakiś szary klucz. A to nie wiem, co on by robił.
No i to jest Croc. Także serdecznie Was pozdrawiam. Miłego dzionka Wam życzę wieczoru, czy kiedy tam będziecie, będziecie sobie ten film oglądali, kiedykolwiek. I zapraszam do kolejnych testów. Będzie ich trochę więcej teraz, bo tak powinno być. Nie wiem, co będzie w kolej... nie wiem, co będzie w kolejnym teście, jaka gra do przetestowania, do wypróbowania, ale jakaś na pewno dobra z górnolotnych będzie. Także trzymajcie się i do zobaczenia.